Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Brian i dzisiaj gram w Hero Zero. Yy, ostatnio pod filmem było sześć tysięcy łapek. Nie wiem, jak to zrobiliście, ale dzisiaj siedem tysięcy dobijecie. To będzie wspaniale. Tak. Dzisiaj robimy bohaterskie czyny. Dalej. Dobra, zmysł bohatera mam kupić, okej. A godzinkę. Trzy punkty, dobra. Zawsze coś. To jest w inteligencję. I co to mi daje? A, szukam jak najwięcej monet. Dobra. Szukamy dalej. Tylko odblokowane. Odmów ofertę misji. Ile to kosztuje? Odmów. Odmów. Dobra. Cztery punkty umiejętności. Nawet dobrze. Pójdę sobie teraz w siłę. Tak. I jak chcecie, to możecie dołączać do mojej drużyny. Na razie jest nas tylko dwóch. Kiepsko trochę. Dobra. Dobra. I piszcie, z czego chcieliście, chcecie kolejny odcinek. Czekaj, jaki my to... E, nie wnikam tu... Aha, podwójna energia dzisiaj jest. Okej. Zapomniałem. Dobra. Co tu jeszcze możemy zrobić? Tego dzisiaj nie zrobimy. To będzie za trzy dni. Przepraszam, że takie lagi, ale trochę są. Przegranych. Dobra, dwanaście przegranych pojedynków. A może uda nam się ten zrobić? Jak one mają na... Zadanie nadzwyczajne. Biorę rzutki najlepsze i lecimy.
No trochę to się wczytuje, ale... Dobra, walczymy. Obejrzymy sobie tą walkę. A po czym przegramy. O. Potrzebujemy większy level i staty od niego. Dobra. Kto mnie atakował? Dobra. Jeśli chcecie, żebym nagrał coś z wami, to w opisie macie ten, jak to się nazywa, Skype'a, to może coś nagramy razem. Może serię z widzami zrobię. A to już sami wy oceniacie, wybieracie serię w komentarzach. Macie albo albo Minecrafta, albo z widzami, albo jeszcze inne tam gry. To już piszcie jakie. Dobra. Muszę sobie trochę punktów honoru wbić. Trochę laguje, nie wiem czemu. Dobra. Pominiemy. Coś tam pipczy na dworze. Dobra, jakiś przedmiot wpadł. W lidze sobie też kogoś zabijemy. dziesięć, trzydzieści. Tego. O i proszę was, dołączacie do mojej gildii. Będziemy walczyć o topkę. Aha, przegrałem z nim. Już trochę słaby jestem coś w tej lidze. Może za słabe staty mam. Dobra, my na, na bohaterskich czynach mieliśmy. Dobra. Nie, dobra, nie będę robił cięcia, żeby... Dobra, zrobimy cięcie, aż to się naprawi.
Dobra, sorki. Gdyby się to odlagowywało, sprawdziłem na poprzednim film i jednak yy, coś mi się zbagowało, więc nie było sześć tysięcy łapek, więc wybaczcie, ale robimy bohaterskie czyny dalej. Dobra. Więc yy, to, co mówiłem na początku, to była nieprawda. Wyczyśćcie sobie pamięć. Dobra. Może to już w sklepie będzie. Nie, dobra, już są... Z tych bohaterskich czynów to już nic nie zrobimy. Dobra, wyjdź. Trochę laguje, ale to nie moja wina. Dobra. Co tu jeszcze możemy zrobić? Idziemy powalczyć i chyba będziemy kończyć odcinek. Dobra. Mm, jakiego słabego tu weźmy? Okej. Weźmiemy pierwszego lepszego. Pokaż bohatera. Pokaż bohatera. Tu robię cięcia aż tu. A nie, dobra, trochę. Dobra, coś nie chce mi się załadować. Więc to był, było na tyle. Subujcie, lajkujcie, komentujcie, oceniajcie. I byłoby fajnie, jakbyście teraz dobili dwadzieścia łapek w górę. To cześć!